Halo, Warszawa! Czemu nie mówiliście, że macie taki fajny sklep z używanymi klockami Lego? A? Klocki w metrze, przystanek centrum. Schodzimy do pasażu i trafiamy na niepozorny żółty punkt, a w środku jest naprawdę klimatycznie. Oto dwójka właścicieli. Absolutnie szczerze, dawno nie widziałem tak jakościowego miksu. Rośliny, klocki specjalistyczne oraz masa zaskakujących elementów. Sami tylko zerknijcie. Wypełniamy worek strunowy i płacimy stówkę. Mniej więcej co tydzień dosypują nowe części. Rekordziści spędzają tam po kilka godzin. Minifigurki od pięciu złotych. W sklepie są również książki, bo to także antykwariat. Wśród rarytasów znajdziecie zwierzaki, o możliwościach budowy armii z Lego Star Wars nie wspominając. Niezła jest również oferta archiwalnych zestawów. Uwaga, od teraz dwustu pierwszych klientów przy jakichkolwiek zakupach na hasło Maciek i Klocki otrzyma naklejkę, bo zaprzyjaźniłem się ze sprzedawcami.